Znalazłeś na swojej głowie pierwszy siwy włos i ogarnęła cię chęć, aby go wyrwać i zatrzymać na pamiątkę. Ale wszechwiedząca babcia powstrzymuje cię, bo przecież każdy wie, że na jego miejsce wyrosną dwa kolejne siwulce. To jeden z najpopularniejszych mitów, który jest z nami od lat. Po wyrwaniu włosa mieszek pozostaje na swoim miejscu i wkrótce wytwarza nowy włos. Ale nie ma żadnych supermocy, żeby się rozdwoić, więc wyrośnie ci po prostu nowy włos, który o dziwo może być ciemniejszy, ponieważ tym razem mieszek może wyprodukować pigment. Jeśli jednak przesadzisz z wyrywaniem, niebawem możesz w tym miejscu w ogóle nie mieć żadnych włosów. Boisz się korzystać z telefonu komórkowego na stacji benzynowej, ponieważ może to doprowadzić do eksplozji? Cóż, nie było ani jednego udokumentowanego przypadku, gdy telefon wytworzył ładunek elektrostatyczny prowadzący do podobnej tragedii. Wszystkie oznaczenia o zakazie korzystania z telefonów na stacjach to tylko środek zapobiegawczy. Urządzenia elektroniczne nie są tam mile widziane, ponieważ elektryczność statyczna może być źródłem zagrożenia. Poza tym podczas korzystania z samochodu trzeba zachować maksymalną uwagę. Rozmawianie lub pisanie wiadomości w trakcie tankowania może mieć nieprzyjemne konsekwencje, na przykład odjechanie z wężem paliwowym we wlewie. Popularny filmik skłonił miliony ludzi do uwierzenia, że gdy zobaczą drut przywiązany do klamki samochodowej, powinni natychmiast zadzwonić na policję. Według autora porywacze korzystają z tego triku, aby rozproszyć, a potem dopaść właściciela auta. W rzeczywistości nie ma żadnych dowodów na to, aby kiedykolwiek kogoś w ten sposób porwano. Ta miejska legenda wzięła się z posta na Facebooku z 2015 roku, który wspominał ten trik, ale wkrótce potem uznano go za nieprawdę. Pomysł jednak nadal żyje i od czasu do czasu pojawia się w sieci. Ostrożność i postępowanie według prostych zasad bezpieczeństwa mają jednak sens. Warto nauczyć się samoobrony, parkować w dobrze oświetlonych miejscach i zawsze zwracać uwagę na podejrzane rzeczy i ludzi przed wejściem do samochodu. Pamiętaj także, że tego typu mity i miejskie legendy powstają, aby przyciągnąć Twoją uwagę i zdobyć polubienia i udostępnienia dla ich autorów. Jeśli dodajesz brązowy cukier do kawy, bo jesteś przekonany, że jest zdrowszy od białego, nie masz racji. Brązowy cukier ma w swoim składzie minerały, ale ich ilość jest tak niewielka, że w zasadzie nie ma wpływu na zdrowie. Poza tym zawiera taką samą ilość kalorii i wartości odżywczych, co biały cukier. Różni się jedynie kolorem, smakiem i procesem produkcji, ponieważ nie podlega aż tak dużej obróbce chemicznej. Jeśli więc próbujesz ograniczyć kalorie, nie ma znaczenia, jakiego typu cukier dodasz do posiłku.
Gdy rano wciskasz przycisk drzemki, tak naprawdę nie zyskujesz 10 dodatkowych minut snu. Odwlekanie konieczności wstania z łóżka jest przyjemne, ale przycisk drzemki tak naprawdę sprawia, że czujesz się bardziej zmęczony. Masz własny zegar biologiczny, który dopasowuje się do twojego typowego planu dnia. Gdy budzisz się i natychmiast zasypiasz ponownie, twój mózg jest skołowany, dlatego coraz trudniej jest ci wstać, gdy alarm dzwoni po raz drugi i piąty. W dłuższej perspektywie przycisk drzemki zakłóca twoją umiejętność głębokiego, dobrego snu. Kolejnym popularnym mitem związanym ze snem jest ten o połykaniu 8 pająków każdej nocy. Nie martw się, w ogóle nie połykasz żadnych pająków. Dla nich wyglądasz jak gigant albo jak góra. Wszelkie dźwięki, które wytwarzasz podczas snu, jak oddychanie lub odgłosy bicia serca, są dla nich przerażające, więc wolą trzymać się od ciebie tak daleko, jak się da. Ten mit stał się popularny na całym świecie, gdy w pewnym artykule zauważono, że ludzie z łatwością wierzą we wszystko, co przeczytają w sieci. Cóż, wygląda na to, że mieli rację. Tak naprawdę nie musisz czekać 30 minut po zjedzeniu obiadu, zanim wejdziesz do wody. Mit ten krąży po świecie od ponad wieku, odkąd opublikowano tę zasadę w podręczniku dla skautów w 1908 roku. Według niej pływanie wcześniej niż 90 minut po spożyciu posiłku może mieć bardzo niebezpieczne konsekwencje. Wielu ludzi uwierzyło, że ponieważ trawienie przekierowuje krew z mięśni do żołądka, pływanie po jedzeniu hamuje dopływ krwi do brzucha i prowadzi do skurczy mięśni, a nawet do utonięcia. W rzeczywistości do żołądka dopływa wówczas więcej krwi, ale nie ma to wpływu na ręce czy nogi. Jedzenie może mieć nawet korzystny wpływ na pływanie, ponieważ zapewnia dodatkową energię. Nie zapomnij też o napiciu się czegoś, aby się nawodnić. Szpinak pomagał kreskówkowemu marynarzowi Popejowi zbudować mięśnie, ale raczej nie zrobi tego samego dla ciebie. To zielone warzywo ma azotany i witaminy poprawiające wytrzymałość mięśni, zwłaszcza w kończynach dolnych, ale bez ćwiczeń raczej nie staniesz się pakerem. Na pewno powinieneś uwzględnić go w diecie wraz z jarmużem, rukolą i boćwiną, które także stanowią wspaniałe źródło azotanów. Dzięki nim szybciej zregenerujesz się po treningu. Diamenty są bardzo drogie, ponieważ są tak rzadkie, prawda? Okazuje się, że wcale nie są tak wyjątkowe, jak się wszystkim wydaje. Rubiny, szmaragdy i szafiry są dużo rzadsze i droższe niż diamenty. Naukowcy znaleźli nawet sposób na stworzenie sztucznych diamentów, dzięki czemu ich produkcja jest dość prosta. Cena, którą ludzie są gotowi za nie zapłacić, to wynik bardzo udanej kampanii marketingowej sprzed ponad wieku. Firma, która wydobywała i sprzedawała diamenty, rozpowszechniła mity o tych klejnotach na całym świecie. Przekonała wszystkich, że diamenty są tak unikalne, że ich wysoka cena jest czymś rozsądnym. Poza tym uczyniła z tych kamieni symbol miłości i zaangażowania.
Dzięki filmom uwierzyliśmy, iż dinozaury były ogromnymi, niebezpiecznymi jaszczurami, ale w rzeczywistości istniało mnóstwo ich gatunków. Niektóre były niewiele większe od kota czy golden retrievera. Wygląda na to, że tych mniejszych było o wiele więcej. Poza tym niektóre z nich, na przykład tyranozaury, były pokryte piórami, zwłaszcza we wczesnych etapach życia. Im głębiej zanurzasz się w oceanie, tym ciemniej się robi, aż w końcu w ogóle nie ma tam światła. Kolor wody zmienia się z niebiesko-zielonego przy powierzchni do granatowego. Potem indygo, aż w końcu do całkowitej czerni. Światło słoneczne słabo przenika przez głęboką wodę, więc technicznie rzecz biorąc poniżej 975 metrów nie ma go w ogóle. Ale jest tam inny jego rodzaj, niebiesko-zielona luminescencja. Generuje światło dzięki enzymowi o nazwie lucyferaza. Rozbija ona wysokoenergetyczne molekuły i wytwarza fotony w bakteriach i ciałach niektórych głębokowodnych ryb. Wydaje się logiczne, że lata są ciepłe, ponieważ nasza planeta zbliża się do Słońca, a zimy są zimne, ponieważ się od niego oddala. Jest to jednak popularny mit. Gdy na półkuli północnej jest lato, nasza planeta w rzeczywistości nie znajduje się bliżej Słońca. Jest wręcz przeciwnie. Ziemia znajduje się w najbardziej oddalonym od Słońca punkcie w lipcu, a najbliżej naszej gwiazdy w styczniu. Lato jest ciepłe ze względu na nachylenie osiowe. Podczas wędrówki po orbicie nachylenie Ziemi umożliwia promieniom słonecznym bezpośrednie dotarcie na naszą planetę ze względu na ostrzejszy kąt ich padania. Pas asteroid nie jest tak niebezpieczny, jak nauczyły nas tego filmy. Gdybyś miał przez niego przelecieć, nie byłaby to podróż przez gęste pole skał zderzających się ze sobą. Pas asteroid to obszar oddalony o 200 do 300 milionów kilometrów od Słońca. To odizolowana i samotna sfera, w której jest dużo pustej przestrzeni. Wszystkie asteroidy z pasa złączone razem mają masę równą około 4% masy Księżyca. Dlatego astronauci bardzo ekscytują się, gdy widzą asteroidy zderzające się ze sobą, ponieważ w przestrzeni kosmicznej wcale tak dużo się nie dzieje.